Dzień dobry, dzisiaj mamy niedzielę. Niedziela słoneczna, ładna. I słuchajcie, na obiad dzisiaj robię pozycję osiemnastą z książki kucharskiej Jana Kwaśniewskiego. I to są placki mięsno-ziemniaczane. Mamy, no taki wiecie, taki powinien, <laughs> powinien być trochę inny stosunek węgli do tłuszczu, ale patrzcie, tutaj jest pięćdziesiąt dwa tłuszczu i pięć i sześć tylko węgli, placuszki ze szpiku. No ja szpiku nie mam. Ten szpik to tak bardziej, wiecie, z wołowych, z wołowych kości. Tutaj mamy taki skład. Cztery ziemniaki ugotować, rozetrzeć, wbić trzy jajka. Dodać dwadzieścia deko mięsa ugotowanego i zmielonego oraz sól do smaku. Z przygotowanej masy formować placuszki, opruszyć je mąką i smażyć na rozgrzanym smalcu z obu stron na rumiano. Z podanej porcji uzyskujemy czternaście placuszków po pięć deko. No wiecie, to zależy jakie, jakie będziemy robić te placki, jakiej wielkości, prawda? Placki podawać na gorąco do dań obiadowych, polane sosem, smalcem ze skwarkami lub kwaśną śmietaną. To kwaśną śmietaną powinny być pyszne. Zimne można smarować masłem lub smalcem ze skwarkami i jeść same lub z dodatkiem wędlin. Czyli takie, wiecie, placuszki zamiast chleba śniadaniowe. No, także zaraz się bierzemy za robotę. Ja już tutaj mam tak mięso ugotowane. Tu jest trochę wołowiny, trochę wieprzowiny, jest też trochę kurczaka, takie o dwieście gram. No i ziemniaki też. Zmieliłam to wszystko na tych małych takich oczkach. Możecie jak chcecie, bo ja to akurat na tych <laughs> małych, bo akurat to sitko miałam, wiecie, w, mm, w maszynce założone. No i zaraz wbijamy yy, trzy jajka, tak? Trzy jajka. Tak, trzy jajka całe i yy, formujemy placuszki. Kotleciki, placuszki, coś takiego. Ja dodam dwa, o takie Bo ja mam, to są kacze i ja po prostu dam dwa, bo one są, one są duże. Moja kaczucha mi znosi yy, dwa dziennie, znaczy czasami dwa dziennie, często. Ryjek. Yy, a tak to codziennie jedno już od jakiegoś czasu, więc polecam, polecam. To taka zwykła biała jest, wiecie. Dobra, ja to zaraz będę mieszała i formowała kotlety. Powstała taka masa. No tak odchodzi, trochę nie odchodzi od ręki, ale tak, tutaj pieprz jest. Doprawiłam i solą. Wiecie, to zależy, jak to mięso było, czy było słone, czy nie. Wszystko zależy, jak to przygotowaliście. No i zaraz ja biorę się za formowanie tego. Jak opruszymy mąką, to myślę, że wiecie, że to odejdzie po prostu, tak jak powinno być będzie. No. Placuszki są bardzo, ale to bardzo smaczne, także Wam polecam. Myślę, że do kwaśnej śmietany, ale można jeszcze dodać czosnku na przykład, nie? Do kwaśnej śmietany albo ta śmietana z czosnkiem, trochę jogurtu i są rewelacyjne. Naprawdę polecam. Smacznego. No ja zaczęłam tutaj grzebać, wysiewy robić.
Papryka. Sieję do... Mam tego mnóstwo, więc... Bo... O, to jest pasztecik yy, dla psa z wołowiną i wątróbką. To jest ulubiony pasztecik mojego kotka. Niuni. Yy, w Biedronce. No i mam tego sporo. Po prostu ja to myłam. I wysie-, wysiałam do tego. To jest ta Harvey. Te e, ostre wysiałam na razie. Harvey, jalapeno i cayenne. No. E, I po prostu brakuje mi tych tutaj, tych sztycek. Ja muszę, to są do szaszłyków chyba, ale nie, nie. Do przekąsek tych takich koreczków. I ja muszę to kupić chyba w Action, widziałam. Słuchajcie, za-, zapomniałam. Teraz jeszcze wysieję słodką i bakłażana. Koniecznie, bo to już bakłażan też trochę wschodzi. O, patrzcie, tutaj już można posiać. Albo do gruntu w maju. Styczeń, luty. Tak, w maju. Ale posieję to, to teraz tutaj. Ta zwykła czerwona w dwóch i bakłażan też w dwóch, a może w jednej, nie wiem, zobaczymy. No, mam na razie taką zwykłą ziemię, nie do siewów, tylko taką zwykłą ziemię z, nie pamiętam, no z ogrodniczego, bo wiecie, takie te yy, z ogrodu to nie polecam, tylko takie, o, coś takiego miałam. No, także jeszcze to będę siała. Yy, tutaj mam mnóstwo nasion. Mnóstwo, ja muszę to przejrzeć, bo tego jest i ciut, ciut. Muszę to przejrzeć, o, to mi na pewno nie wyrosło. I po prostu zobaczyć, co jest dobre, co nie. Tutaj mam taśmy. Ogólnie nie za bardzo lubię te taśmy, bo one mi często nie schodzą, nie wiem czemu. Rzodkiewek mnóstwo. Tu mam nawet ogórecznik. Tu mam swoją Hokkaido, będę miała swoją Hokkaido, jeszcze trochę mam ich. No i mnóstwo, po prostu mnóstwo. Przeróżne pomidory, przeróżne papryki, tak samo. O, to jest ta, ta z Biedronki. Ostatnio taka jest właśnie. Jolanta, Sherry. No muszę po prostu tego... Bazylia mieszanka. No sporo tego wszystkiego mam. Sporo.
Zobaczymy, co zostało. I po prostu dokupię jeszcze to, czego nie mam. Chociaż mi się wydaje, że wszystko mam. Tylko jest taki problem, żeby to chciało wschodzić, nie? Trzeba będzie wypróbować. O, moja ulubiona fasola. Trzeba będzie wypróbować. I o, to mi nie wzeszło. Nie wiem czemu. Zobaczymy w tym roku. Drugi Scarlett, trochę inny. Tutaj mam jakiś toskański jarmuż też. No po prostu mnóstwo tego. Mnóstwo. To mi wzeszło, brokuł mi wzeszło. Zszedł. Sporo tego, sporo. A będzie to na czymś takim, tylko muszę to domyć dobrze. Oto. Taka półka. Jeszcze jest do tego drugie tyle, bo zmniejszyłam. Dwie były. I nie wiem, gdzieś mi poginęło to wszystko. To w ogóle ma dziesięć lat ponad. I słuchajcie, dalej te rurki są. Trochę, wiecie, trzeba by było to odmalować, ale mi się nie chce. To i tak tylko w domu stoi. Stało to na górze i tak trochę zaszło i to trzeba po prostu umyć. I na tym będzie stało przy oknie, no tak jak co roku. Przy oknie tutaj dobrze to wszystko wychodzi. Także tyle tego, no mnóstwo mi wychodzi. Druga taka rynienka z tym, a później to nie wiem, zobaczymy, w co będę wsadzała. Może w zwykłe małe doniczki. No nie wiem, trzeba będzie zobaczyć. Ale to tak to wygląda, tego jest po prostu reklamówka, pudełka dwa. Sporo, sporo będę musiała poświęcić z pół dnia na to. No ale wiecie, te ceny nie są może takie aż duże w tej... W Bricomarché wtedy co byłam, to te ceny nawet takie, wiecie. Myślę, że i w Biedronce te zwykłe, co są nasiona, to też nie będą za drogie. Także się dokupi to, czego nie mam. Ojej. No, także ja dzisiaj się już z wami żegnam. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i no teraz mam taki czas, że po prostu musicie mi wybaczyć na razie, że nie odpowiadam na wasze komentarze. Po prostu no, kiedyś wam, kiedyś wam opowiem, ale to nie teraz jeszcze. Trzymajcie się i, i do następnego.